Także takie rozmowy.
To zadam panu pytanie. Mogę?
Tak, proszę.
Mogę zadać panu pytanie?
Jasne, jasne.
Pan, jak po tej rozmowie, po tych dokumentach, bo my mówimy tylko o dokumentach, my nic tam nie stwarzamy, żadnej fikcji. Jak pan to odbiera? To, co my przedstawiamy? Mówimy prawdę? Nie mówimy prawdy.
Znaczy ja odbieram to jednoznacznie, ale nie tylko na podstawie tego, co Państwo mówicie, tylko ja prosiłem moich prawników o to, żeby przyjrzeli się dokumentom, które kiedyś mi przedstawił prezydent Jan Potocki. I pamiętam, że bardzo mnie zaszokowali wtedy, bo powiedzieli, że pod kątem prawnym to nie da się niczego podważyć, co tam jest, o czym mówi prezydent Jan Potocki. Czyli niewątpliwie jest jakaś kategoria pewnej racji prawnej, którą Państwo operujecie. To nie są fejkowe informacje, które Państwo podajecie. To nie jest nieprawda. No tylko ja niestety no nie jestem prawnikiem i ja nie wiem, jak to połatać z obecną rzeczywistością. Nie jestem pewien, jakie konsekwencje by były, gdybyśmy na przykład z czegoś, <clears throat> gdybyśmy radykalnie postąpili. Tego się obawiam. <clears throat> Czy radykalne postąpienie nie spowodowałoby na przykład jakiejś anarchii, czy jakiegoś bałaganu? Ja tego nie wiem. Praktycznie ja muszę też, no, do tej pory miałem ten komfort, że do żadnych rozmów się nie musiałem przygotowywać. Państwo mi stwarzacie dodatkową trudność, że ja muszę przed spotkaniem i z jakimś prawnikiem, i z historykiem też na ten temat porozmawiać, ale bardzo chętnie to uczynię, bo temat jest bardzo interesujący dla mnie. Bo wydaje się, że jesteśmy w absolutnie patowej sytuacji. No i teraz jak z tego pata wyjść? No a poza tym interesuje mnie, <clears throat> ponieważ jakby no, lubię samego pana prezydenta Jana Potockiego, chociaż nie pracujemy razem i nigdy nie pracowaliśmy, ale lubię go jako człowieka po prostu zwyczajnie, chociaż poglądy też mamy bardzo odległe w niektórych sprawach. Ale super, dziękuję jeszcze raz.
Ale całe piękno w tym, że jesteśmy różni, tak?
Nie, no oczywiście, jeżeli tylko potrafimy normalnie ze sobą po ludzku rozmawiać, to <clears throat> też takie nasze rozmowy, myślę, będą cenne, by pokazać ludziom, że nie musimy być jednoznacznie zgodni we wszystkim, że możemy normalnie prowadzić dyskusję, przekonywać się na argumenty, a nie na epitety, jak to się stało ostatnio modne w Polsce. Także myślę, że i pod tym kątem takie rozmowy będą bardzo cenne. Także bardzo się cieszę. Dzięki.